Skrypt warstwy wszystkich przegród do legendy zestawczej wspomaga wypełnianie na rysunkach informacji o strukturze przegród w projekcie. Skrypt dostępny jest w usłudze DynamoScript w pakiecie Architect's Choice. Um, z projektu pobierane są typy przegród, które są zamodelowane i których przegrody są zdefiniowane materiałowo. Skrypt analizuje elementy kategorii ścian, stropów, sufitów i dachów. Z zamodelowanych typów przegród odczytywane są nazwy materiałów, ich grubości, znacznik typu i nazwa przegrody. Do utworzenia tabeli potrzebny jest widok legendy, w którym narysowane zostaną nagłówki, wiersze tabelki, które będą opisywać przegrody w projekcie. Skrypt umożliwia zmianę wielkości znaków, a, sama otwarty, a sam otwarty charakter szablonu umożliwia graficzną kontrolę zawartości samego zestawienia. Co warto powiedzieć? Warto powiedzieć, że trzeba trzymać się ilości i kolejności wyświetlanych, wyświetlanych generic annotation ale etykiet. Dlatego, że skrypt oczywiście w kolejności od tego, od lewej do prawej, od góry do dołu, w, zgodnie z zaznaczeniem, będzie wypełniał te parametry zgodnie z tym układem. Ale to, to daje pewne, jest to pewne ograniczenie, natomiast jeżeli trzymamy się tejże kolejności, możemy graficznie wy, wykonywać całkiem fajne rzeczy. Od, od, od kursywy po zmianę czcionki, grubość, bli, to jak daleko, jak blisko będą te, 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 te elementy względem siebie, czy, czy linie będą całko, całkiem, czy linie będą pełne, czy pojawi się jakieś, jakieś wypełnienie, czy pojawi się kółko. To wszystko już zależy od Państwa. Zatem przejdźmy do działania skryptu. Skrypt działa w dokładnie jakby od tej technicznej strony wewnętrznej, programistycznej, bardzo podobnie do poprzedniego skryptu warstwy przegród do etykiety, gdyż zbiera elementy, tak jak powiedziałem na wstępie, elementy zamodelowane, dobiera się do ich typu, sprawdza, jakie materiały są opisane. Jeżeli materiały są poprawnie opisane, zaczyna komponować <clears throat> zaczyna komponować wartości do, do, do tego zestawienia. Co musimy zrobić? Podobnie jak przy dynamicznej legendzie, osobno musimy zaznaczyć elementy nagłówka.
Zaznaczamy wybierz elementy nagłówka i zwracam uwagę, że zaznaczone elementy samych etykiet, jeżeli są zaznaczone w ten sposób, uzyskają taką, o, teraz widać, to jest najważniejsze, żeby ten, ten tekst grubość, o, dopiero teraz jest zaznaczony. Zaznaczyć go, koniecznie od lewej do prawej, bo od lewej góry do prawej dół, ponieważ znaczy nam, zależy nam na tym, żeby zaznaczyć górę, górne, dolne linie bez zaznaczania pionowych dolnych linii. Ok, po takim zaznaczeniu klikamy Finish. Następnie wybieramy wiersz tabeli, czyli to miejsce, gdzie pojawią się materiały ich grubości. Tu od dołu do góry zaznaczenie jest dużo prostsze. Zaznaczamy Finish. Zazwyczaj, zazwyczaj pojawia się tutaj type mark czy znacznik typu. Jeżeli Państwo jednak będą korzystać z innego parametru, który nie, przepraszam. A nie, tak, może być. Domyślnie type mark albo znacznik typu jest wywołany przez program. Jeżeli Państwo jednak zdecydują, że ma być inny parametr, to należy tutaj wpisać nazwę parametru, który, z którego odczytany będzie no, ta wartość znacznika typu. Nie wiem, co by to miało być, ale jest taka możliwość. I analogicznie do poprzedniego skryptu mamy możliwość nadpisania wielkości liter nazw. Skrypt również reaguje na, na jednostki, które są w projekcie. Zdaje się, że ostatnio zmieniłem na centymetry, więc powinny być centymetry. Zaznaczając te dwie rzeczy, nagłówek i wiersz, klikamy play. Klikamy play, <laughs> przycisk rysuj tabelę, czekamy. Dostajemy znowuż informację, które, które przegrody są, które przegrody zawierają pełną informację o materiałach w przegrodach, a które z nich są, nie są doprecyzowane w sposób budowlany. OK. Ach, tu jednak milimetry. Tak, rzeczywiście wycofałem zmiany. No i tak to właśnie wygląda. Jeżeli pójdziemy do ściany S Z jeden, to pójdźmy, może się uda. S Z jeden jest type. Um, no widzę Państwo trzysta trzy milimetry, bo to już jakby, może otworzymy sobie okno obok okna, będzie bardziej wiarygodnie.
Mhm. Teraz to entry level już mnie trochę nie, nie interesuje. O, dokładnie. S Z jeden, S Z jeden. Przyjrzyjmy się temu, co się dzieje tu. Czyli to jest ta wartość. A my wchodzimy tu. Porównamy sobie okna w okna, czy wszystko się zgadza. Tak, insulation, stówka, zero, sto trzydzieści, tu, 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 tu. No i trzysta trzy, także no, wszystko jest pięknie. Co jeszcze? No jeśli życzyliby sobie Państwo narysować trochę inaczej te tabele, typu, to już zamknę, bo nie będzie potrzebne. Jakoś nie chcę słuchać Revit dzisiaj. No wystarczy cofnąć właśnie tę ostatnią czynność Dynamo. No i dokonać potrzebnych zmian, jeżeli Państwu jednak podobałoby się coś delikatnie bliżej, no to wtedy należy znowu zaznaczenie zmienić, wygenerować. Jeżeli podoba się Państwu coś takiego, to, to jest, to jest trochę bardziej graficzne podejście. Nie jest tu linii, można w ogóle prawie zrezygnować z linii, z linii rysunkowych. Zachęcam jednak do tego, żeby nawet jeżeli skrypt potrzebuje pionowej linii do określenia wysokości wiersza, więc nawet jeżeli korzystają Państwo, będą Państwo tworzyć coś takiego jak ja tutaj, czyli wypełnienie samo bez żadnych, bez żadnych elementów linii, to prosiłbym, żeby wysokości wierszy, tak samo jak tutaj, były chociaż niewidoczną linią narysowane. Proszę spojrzeć, spróbujemy jeszcze raz puścić. O, właśnie niepoprawne zaznaczenie, trzeba je zrobić jeszcze raz. O, pojawiła się obwiednia wokół myślników. O, jest wszystko. Koniec, finish. Zaznaczam elementy wiersza. Finish. Wszystko na kapitaliki, rysuj tabelę. No i ta tabela oczywiście jest trochę inaczej sformatowana, bo jak powiedziałem, no, rezygnuje ona. Ok, ta sama informacja, jeżeli w końcu chcielibyśmy poprawić, odnaleźć te typy, które nie są poprawnie zliczane, hmm, może zostały jakoś próbnie, tymczasowo zamodelowane. Można zawsze zrobić zrzut ekranu i zacząć szukać, szukać winowajców. Skrypt zachowuje się dokładnie tak samo, raportuje dokładnie te same rzeczy, które raportował wcześniej przy innej grafice. Nie trzeba tego cofać, tak jak ja cofałem wcześniej. Trzeba jednak pamiętać, że te rzeczy muszą być Te rzeczy muszą być aktualizowane co jakiś czas, ponieważ no, to jest jakby Dynamo za nas wykonuje tę ręczną robotę i on jakby ręcznie rysuje za nas w mgnieniu oka to zestawienie. Moją propozycją jest używać tego skryptu, żeby kontrolować poprawność zamodelowanej informacji. No i zasadniczo tyle. Wesołego używania.